No, ta restauracja w hotelu Bristol bardzo nam się podoba, dlatego że mamy okazję zobaczenia czegoś y, na najwyższym poziomie.
No, ciekawe miejsce, ciekawi ludzie, nowe doświadczenia dla nas. Możemy sobie wiele podpatrzyć, co nowego się tworzy teraz, jeżeli chodzi o potrawy, bo
Tak, y, spotykamy się, spotykamy się z takim nazewnictwem, z którym nie miałyśmy do czynienia.
no, bardzo trudne słownictwo, bardzo. I dużo też y, wszystkiego o nazwach obcokrajowych, znaczy obcojęzycznych, prawda?
Mhm. Mhm. Języcznych. Takie nowatorskie potrawy.
Tak, to jeżeli chodzi o potrawy, to mamy do, do nich cały wgląd, ponieważ one wiszą na ścianie, znaczy nie one, tylko <laughs> zdjęcia ich, prawda, wiszą na wystawie na ścianie.
Tak, tak, teraz tak.
Jest napisane, z czego co się robi, i co ma być jak podane i jak wszystko ma końcowo wyglądać.
I jesteśmy do tego wszystkiego dopuszczane, także fajnie właśnie, że nie jest to jakoś przed nami chronione.
Także wszędzie możemy sobie wejść, wszystko możemy sobie oglądać.
Możemy sobie robić zdjęcia nawet, jak mają wyglądać.
Mhm, tak, kamerować możemy sobie do własnego użytku tam.
Tak. Wczoraj właśnie nagrywałam, jak się rozbiera prawidłowo kaczkę. <laughs>
Trudno ocenić pełną wiedzę fachową tych ludzi, dlatego że jest to zbyt mały, zbyt krótki okres czasu, aby zapoznać się ze wszystkimi możliwościami. Natomiast na wstępie można wykazać pewne braki takiej wiedzy podstawowej, elementarnej. Tutaj mamy projekt specjalistyczny, który mówi nam o mięsie, tak? Ale ta wiedza wynika też, mięso w kuchni hotelowej nie istnieje samo jako takie, zawsze istnieje z dodatkami, sposoby krojenia, sposoby rozdrabniania, sposoby przygotowywania, sposoby obróbek termicznych. I tutaj myślę, że głównie ze względów finansowych, zwłaszcza w szkołach, w mniejszych miejscowościach, w mniejszych szkołach, które mają mniejsze możliwości i wiadomo, że ich uczniowie są z rodzin mniej zamożnych, myślę, że to ma bardzo duży wpływ na ich przygotowanie i na możliwości zobaczenia różnych rodzajów mięsa i produktów, które po prostu często poza zasięg cenowy wykraczają, a także wykraczają poza możliwości zakupów w danej miejscowości, bo jest to mało, mało popularny produkt na miejscu. Generalnie każdy, każda jedna osoba od siebie się różni, tak? Nie ma ogólnych braków takich. Największym problemem jest na pewno obróbka właśnie tych drogich produktów, tak? Każdy wie, co zrobić, jak zrobić kurczaka. Nie bardzo już wie, jak zrobić królika, chociaż być może gdzieś go hodują. Bardzo duży problem jest z mięsami czerwonymi, które w naszej generalnie kuchni są używane głównie do duszenia i do gotowania, a rzadko kiedy do krótkotrwałej obróbki termicznej, która jest, wiadomo, im krócej pewne produkty obrabiamy, tym one są lepsze, a później po prostu je psujemy, zwłaszcza polędwice czy wszelkiego rodzaju schaby z dziczyzny. Także myślę, że to jest nadal kwestia poznawcza.
Różne braki były wykazywane. Zależy to też, jakie są warsztaty w szkole, tak? Ponieważ mamy praktykantów, którzy mają warsztaty stricte tylko w szkole, inni mają na przykład rozbudowane cateringi i w związku z tym mają dużo większy zasób wiedzy praktycznej ze względu na to, że realizują zamówienia zewnętrzne i muszą się przystosować do rynku bieżącego.
Że no, mnie na przykład zapadła w pamięć taka pikata, która była w teście wcześniej i no nie wiedziałyśmy, co to jest. Strzelałyśmy, jaka to jest specjalność kuchni której, a teraz już wiemy, że jest to właśnie taka, yy, wiemy, z czego się ją robi i jak się ją wykańcza, jak ona ma wyglądać.
Tak, a mi potrawa nie, tylko właśnie jakieś takie słownictwo ciekawe. Super Supreme na przykład, co to jest, co to jest samo Supreme, bez super i tak dalej. No też takie czynności dziwne, na przykład jak się coś nalewa, dolewanie wina ma też swoją nazwę.
Mhm.
<laughs> Oczywiście w jakimś takim obco brzmiącym języku dla nas. Także to jest...
Tak oni do nas mówią właśnie tak yy, tymi terminami takimi fachowymi.
Tak. Tymi terminami właśnie.
<laughs>
Jeżeli pytamy o coś drugi raz, mówią, mówiłem to, a my tak <laughs> za pierwszym razem nie bardzo jesteśmy w stanie zapamiętać.
No ale powtarzają także.
Ale powtarzają, trochę coś wiemy.
Poza tym sobie trochę zapisujemy.
Mhm, tak.
Mi się podoba na przykład bardzo organizacja tutaj pracy. Jeżeli właśnie y, trzeba przygotować kilka, kilka, y, y, dla kilku osób potrawę.
Tak, każdy wie, co ma robić w kuchni, prawda?
Tak, jest tak zorganizowane naprawdę.
Każdy ma swoje ustawione stanowisko, ci, ci smażą, ci przygotowują, ci coś tam robią z warzywami, jakieś...
Mhm. Przy nakładaniu też tak samo jest tak, tak zorganizowane, że potrawy po prostu błyskawicznie wychodzą stamtąd.
Tak, mhm. Mhm. Że oni bez słów się z sobą porozumiewają przede wszystkim.
Mhm.
Wiedzą, co mają robić.
Jako pracownicy kuchni odnajdują się, aczkolwiek na początku ciężko, bo oczywiście jest to zupełnie inna, inny charakter pracy i między innymi yy, myślę, że tutaj yy, te projekty też mają pokazać różnicę między wiedzą teoretyczną i praktykami szkolnymi, a życiem prawdziwym, zawodowym w profesjonalnej kuchni, gdzie to wygląda zupełnie inaczej, młodzież zderza się z zupełnie innym światem. Natomiast jeśli nauczyciele poznają te różnice, zobaczą, jak to wygląda, będą mogli przekazać tą wiedzę również swoim uczniom. Być może niektórzy wtedy podejmą decyzję, że to nie jest ta droga, którą chcieli w życiu przyjąć, bo wyobrażają sobie tą pracę zupełnie inaczej, osiem godzin do domu, tak jak się pracuje często w biurach, chociaż w dzisiejszych czasach też już nie wszędzie. Natomiast myślę, że daje im jakiś taki całokształt, obraz ciężkiej pracy, to co ja zawsze powtarzam, dwadzieścia cztery razy siedem razy trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Ja tutaj, nie jest to pierwszy projekt, w którym biorę udział i yy, wszystkim zalecam jedną rzecz. Jeśli mamy możliwość gdzieś na swoim terenie, nawet jeśli jest to mała miejscowość, a gdzieś niedaleko jest dobry obiekt gastronomiczny, ale naprawdę dobry, w którym można coś zobaczyć innego, coś, co się robi yy, dobrze, z pasją, smacznie i, i z troską o swoich gości, to warto nawiązać coś takiego i robić sobie taki retrening raz na pół roku, raz na trzy miesiące, w zależności na to, jak nam pozwala czas i chęć.
Znaczy ja myślę, że na pewno powinien się powtórzyć.
Mm. Powinien się, tak.
Mhm. No nam na przykład bardzo się przyda.
Tylko już... Mhm, pewnie, że tak. Znaczy my też korzystamy z tego dużo, prawda?
No my wolałybyśmy więcej właśnie w restauracji i zobaczyć tutaj obróbkę mięsa na dole yy, yy, niż, niż tyle w, w, tam w, tej, w tym zakładzie mięsnym.
Mhm. W zakładach mięsnych.
Ale to właśnie zależy od tego, kto, kto jakie zajęcia prowadzi w szkole chyba. Jaka jest przydatność.
Ale właśnie w zakładach też było fajnie, bo tam też dużo maszyn poznałyśmy, wszystko na własne oczy zobaczyłyśmy, nie?
Też było. Mhm. Ale tutaj na przykład teraz się dopiero rozkręciłyśmy, tak, poznałyśmy teren i tak dalej.
Tak, w czwartek. <laughs>
I już trzeba będzie wyjeżdżać, a gdyby było dłużej, na przykład tutaj, to nam by bardziej odpowiadało.
Znaczy z mojego punktu widzenia na pewno więcej czasu by trzeba było poświęcić na trening w kuchni hotelowej, tak? Dlatego, że tak naprawdę szkoły, z których biorą udział nauczyciele, są to szkoły gastronomiczne, które kształcą kucharzy. Oczywiście rozbiór mięsa na elementy jest bardzo ważny, jest to podstawa, tak? Od tego się odchodzi, chociaż w dzisiejszych czasach nigdzie praktycznie w żadnym zakładzie nie kupuje się elementów, kupuje się już gotowe półprodukty, a wręcz gotowe produkty tylko do obróbki termicznej. Natomiast na pewno trzeba poznać tą bazę, tylko myślę, że można byłoby to podzielić na dwa czy trzy dni w dużych zakładach, gdzie popracowałoby się tylko stricte nad podziałem mięsa właściwym, a następnie przejść do jego obróbki, do przygotowania mięsa na elementy kulinarne, na porcje kulinarne, na sposoby obróbki, bo to jest to, co później musimy przekazać naszym uczniom.
No na pewno, na pewno.
Tak.
Yy, zupełnie inaczej będziemy teraz prowadzić lekcje z technologii na przykład, czy, czy tych zajęć praktycznych.
Mhm. Mhm. Mamy bazę, jeżeli chodzi o przetwórstwo mięsa, prawda? Wiemy co, jak, z czego się otrzymuje.
Tak, tak, tak. Już jak będziemy o czymś mówić, to już to tak będziemy widzieć.
I... Tak. Mhm.
<laughs> No na pewno jest bardzo przydatne. Mhm.
Mhm.
Dlatego, że to nie jest jakaś wiedza książkowa, taka teoretyczna, tylko właśnie praktycznie, jak to wygląda.
Tylko właśnie to jest praktyczne wszystko. Pod tym względem.